Cześć, ja mam na imię Justyna, witam Cię serdecznie na kanale More Than Beauty. Dzisiaj porozmawiamy sobie o kilku wskazówkach, jak dbać odpowiednio o suchą skórę ciała. Więc jeżeli dotyczy Ciebie ten problem, serdecznie zapraszam do zostania do końca odcinka. Sucha skóra ciała jest dosyć nieprzyjemnym w odczuciu oraz uporczywym problemem. Często osoby, w tym niestety ja, skarżą się na bardzo silny świąd. Po prostu możemy się generalnie drapać aż do krwi, bo tak ta skóra nas swędzi. Co jeszcze jest spotykane? Drobnopłatkowe złuszczenia. Zdejmując czarne spodnie, tak naprawdę one po wewnętrznej stronie stają się białe. Dodatkowo także podczas dnia czy generalnie po kąpieli możemy odczuwać takie charakterystyczne spięcie, napięcie tej skóry. Czy można coś z tym zrobić, żeby sobie troszeczkę pomóc? Jak najbardziej tak. Dam Wam teraz kilka wskazówek, co robić, a czego unikać, aby po prostu troszeczkę ten stan skóry poprawić. W tej suchej skórze po prostu brakuje substancji nawilżających oraz natłuszczających. Dlatego tak bardzo ważne jest ich dostarczanie. I to najlepiej w takiej postaci emolientów, które to często po prostu są balsamami. Są to kosmetyki, które nie tylko po prostu nawilżają, natłuszczają nam skórę i dostarczają tych niezbędnych składników, ale także kosmetyki te po prostu nam zmiękczają ten naskórek, zmniejszają ten świąd, który często jest po prostu bardzo uporczywy, ale dodatkowo także eliminują zaczerwienienia czy łagodzą po prostu podrażnienia tej skóry. Czego warto szukać w takich kosmetykach? To zapraszam serdecznie do filmu, który nagrałam odnośnie cery suchej i wrażliwej, ponieważ te składniki jak najbardziej się także powielają i także warto ich szukać w tych kosmetykach do ciała, jak i do twarzy, ale nadmienię tak szybko, że są to na przykład mocznik pantenol czy proteiny owsa. Emolienty warto stosować rano i wieczorem. Wiem, że to jest po prostu kolejne kilka minut przed wyjściem do pracy, żeby się nabalsamować, ale naprawdę powiem Wam szczerze, że ja jako posiadaczka skóry suchej zauważyłam znaczną różnicę, jeżeli chodzi właśnie o stan, kondycję skóry, jak zwiększyłam te dokładanie emolientów, balsamowanie ciała dodatkowo właśnie przed pracą. Dlatego zawsze po kąpieli używajcie po prostu balsamów, bo to naprawdę świetnie poprawia jakość, kondycję tej skóry. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie balsamy polecam, które się szybko wchłaniają, które zostawiają tłustą warstwę, dajcie znać, czy mam nagrać taki film, bo myślę, że to się może sprawdzić. Ja też nie każdego balsamu lubię używać, więc mogę nagrać właśnie taki film podsumowujący.
Czego sucha skóra nie lubi? Otóż niestety długiego moczenia, dlatego fani długich, gorących kąpieli w wannie, czy po prostu prysznica gorącego, no niestety muszę Was zmartwić, bo to jeszcze pogarsza, zaostrza ten stan suchości skóry. Ja akurat jestem taką osobą, która nie lubi długo siedzieć w łazience pod prysznicem. Zajmuje mi to dosłownie naprawdę 2 minuty, więc akurat ten problem powiedzmy mam z głowy, ale to takie długie, gorące kąpiele robią naszej skórze. Otóż macerują ją, czyli po prostu na chłopski rozum uszkadzają jej warstwę zewnętrzną, powodując, że ta warstwa jest bardziej przepuszczalna i niestety wtedy wszelkie bakterie, drobnoustroje czy składniki chemiczne, których używamy do mycia ciała czy podczas kąpieli, one mają już takie wrota po prostu otwarte do naszej skóry, żeby ją bardziej jeszcze podrażniać. Więc niestety długie, gorące kąpiele nie są dobrym rozwiązaniem dla naszej suchej skóry, po prostu pogarszają jej stan. Ale jeżeli lubicie te kąpiele brać raz na jakiś czas, to mam dla Was takie małe pocieszenie, ponieważ można to troszeczkę zminimalizować. Zamiast jakichś kolorowych soli czy kul do kąpieli, które niestety są pełne perfum, pełne konserwantów, także dodatków koloryzujących, to niestety dodatkowo uszkadza i gdzieś tam penetruje nasz naskórek, co jest właśnie niedobre dla tej suchej skóry. To możemy zamienić na naturalne, emoliencyjne takie dodatki do kąpieli. Te składniki, te kosmetyki często są dedykowane także dla noworodków, dla malutkich dzieci. Zawierają one właśnie składniki zmiękczające, natłuszczające, więc zamiast takiej kolorowej kuli czy soli do kąpieli, ja Wam po prostu radzę, żebyście dodali właśnie taki natłuszczający emolient. Po prostu można tutaj połączyć przyjemne z pożytecznym i nie musicie po prostu rezygnować z tych kąpieli. Jeżeli jesteśmy już przy myciu ciała, to muszę powiedzieć, że stosowanie takich standardowych żeli do kąpieli też powinniście na to zwrócić uwagę, ponieważ często one są bardzo mocno pieniące się, zawierają bardzo dużo substancji, środków myjących, dodatkowo zapachy, jakieś konserwanty. I oczywiście ja też uwielbiam wszystko, co pachnie i jest takie przyjemne do mycia, ale no to też niestety jest niezdrowe dla naszej skóry.
Czy są kosmetyki, które są dedykowane dla suchej skóry? Oczywiście, że tak. One nie tylko myją naszą skórę, ale także zapewniają komfort i natłuszczenie tego naskórka, dlatego warto wybierać po prostu takie substancje delikatnie myjące, bez konserwantów, bez zapachu. Raz na jakiś czas, jak się umyjemy takim pachnącym, zwykłym żelem, to wiadomo, się nic nie stanie. Bardzo ważne przy pielęgnacji takiej skóry jest odpowiednie także jej złuszczanie. Ta skóra jest po prostu bardziej ukrwiona, bardziej elastyczna oczywiście. Często te peelingi także zawierają w sobie na przykład naturalne oleje, na przykład kokosowy, więc oprócz oczywiście złuszczania dostarczamy także natłuszczenia tej skóry. Złuszczaniem możemy także oczywiście nazwać szczotkowanie ciała. Jest to oczywiście forma peelingu, kondycjonuje naszą skórę, złuszcza stary, martwy naskórek, dodatkowo także usprawnia to krążenie. Pięknie naprawdę wyrównuje tą skórę, jeżeli chodzi o jej gładkość, o taką poprawę jędrności tej skóry oraz eliminację celulitu. Dlatego jeżeli nie lubicie na przykład peelingować ciała podczas kąpieli, to taka opcja szczotkowania ciała na sucho także jest fajną alternatywą. I bardzo ważna opcja na sam koniec to jest tak naprawdę chronienie tej skóry przed wszelkimi czynnikami zewnętrznymi. Na początku mówiłam o czynnikach takich bardziej wodnych, teraz bardziej mam na myśli o czynnikach, jeżeli chodzi o temperaturę na zewnątrz. I z tego względu, że mamy teraz zimę, to chciałabym po prostu Wam nadmienić tylko, że noszenie rękawiczek, gdy jest nawet 0 stopni czy -1, to jest naprawdę bardzo dobry pomysł. Niektórzy wiem, że zapominają albo im się nie chce tych rękawiczek założyć, ale taki silny wiatr, mróz naprawdę jeszcze bardziej wysuszają naszą tą skórę i później często po prostu te dłonie są popękane, zaczerwienione, bolą, sączy się krew i to jest później dosyć trudne do przywrócenia takiej fizjologii tym dłoniom, więc pamiętajcie po prostu o ochronie tych dłoni. Jak jesteśmy przy ochronie dłoni, to także nie może zabraknąć oczywiście ochrony tych dłoni podczas sprzątania, podczas zmywania naczyń, środki właśnie myjące, detergenty, to wszystko niestety bardzo podrażnia naszą skórę i zwłaszcza jak mamy suchą skórę, to ta bariera taka ochronna jest po prostu zaburzona, dlatego wszystko, co jest takie dosyć newralgiczne dla naszej skóry, to będzie po prostu dla nas jeszcze bardziej Naruszające tę barierę. Więc także podczas zmywania, sprzątania zakładajmy rękawiczki. Jest tyle opcji na rynku, że można naprawdę spokojnie sobie w tym wybrać. Więc mała rzecz, a naprawdę może dać Wam bardzo dużą poprawę, bo ja sama na przykład zmywam tylko w rękawiczkach, nienawidzę ciągłego takiego moczenia dłoni, denerwuje mnie po prostu to uczucie i po prostu ze względu na to chociażby ochraniam te dłonie. Dobra, na dzisiaj to już wszystko. To był taki bardzo krótki poradnik ekspresowy, żeby pokazać Wam, że wcale nie trzeba dużo robić, żeby zadbać trochę o tą suchą skórę ciała. Jeżeli macie jeszcze swoje jakieś sposoby na zadbanie o tą suchą skórę, podzielcie się w komentarzu, napiszcie może, która z tych metod Wam się najlepiej sprawdza. No i do zobaczenia wkrótce. Buziaki, pa!